Dzień dobry wieczór, ja się nazywam Retro Keczup i witam was w kolejnym Sonic Adventure 2! Z tej gry z Dreamcasta. Tak, mamy pierwszy nasz tutaj plik, gdzie Tails zakończyła naszą historię i dalej kontynuujemy naszą historię tych naszych jasnych bohaterów, gdzie skończyliśmy, gdzie Knuckles miał znaleźć w podwodnej... Aż mi światło wysiadło.
I didn't expect the inside of the mines to be like this. This is gonna be tougher than
A, co za światło! Czyli nie zobaczymy światła, jesteśmy w dupie. Właściwie to o co w tej misji chodzi? Otóż tutaj jest ogólnie cała misja oparta na nurkowaniu, czego nie polecam. Trzeba przełączyć na trzeci switch. Hops. I zamordować tego cipiarza. I tutaj jest chyba od razu wejście do tego pięknego naszego Chao Worldu, gdzie się wychowywuje biedne dzieci. Biedne dzieci z Afryki się adoptowuje. I to jest... I tutaj są ringsy piękne i wiecie, co ja będę chciał zrobić? Będę chciał otóż dostać się do tej sekretnej mocy. I ona jest chyba... Cholera, nie wiem, czy ona nie była na samym początku. Jest! Gdzie on niby jest? Tutaj, w piecu! W piecu! Nie. No nie. Wow! No i gdzież to jest? Nie mam zamiaru tutaj pływać w tych...
It's closer.
O, jest! Jest, jest, jest! Jest! W puszce jest!
Two more left.
Juhu! Jest! Pierwszy znaleziony. Nie mam zamiaru pływać w tej brudnej wodzie, ale chyba niestety będę musiał. Można tutaj zdobyć taką super moc nieskończonego tlenu dla Knucklesa naszego kochanego. I nie wiem, czy nie będę musiał tego zrobić, tylko że... Tylko że musiałbym wtedy przestawić ten switch nasz kochany, który jest... Tutaj są chyba te switche, tak? Przestawmy na jedynkę może. Gdzie przybędzie nam tej wody i nie wiem, czy nie tutaj była chyba ta moc. Teraz się okaże. Powiem ci, że chyba najbardziej... Muszę przyznać, że chyba najgorsza misja, jaką znam, to właśnie jest ta misja z... No i jako Knuckles startujemy w kolejnej misji, gdzie musimy odnaleźć tutaj w tej podwodnej, węglowej chyba.
I w kolejnej misji jesteśmy znowu jako Knuckles, nasz kudłaty koleżka z dreadami na głowie, który lubi reggae. Właściwie to nie, on bardziej hip-hop lubi. I przełączymy na tą trójkę, gdzie woda niestety nam opadnie na najniższy level możliwy. I ogólnie chciałem też zdobyć, tutaj jest nieskończona moc tlenu. O, pływa! Pływa! Jest diament!
Two more left.
Uhu, jej! Złapany. I kolejny jest na żółty. Nie wierzę. To za przypadek. Gdzież on jest? Gdzie są wszyscy moi przyjaciele? Ele, ele, ele. O nie, nie, to nie w tą mańkę. Może na dole, tak? A?
It's closer.
O, jest tutaj! Cholera jasna! Ja już 14 razy koło niego przechodziłem. Wiecie co? W takim razie został nam ostatni tutaj do odblokowania diamencik, tylko że zastanawiam się, czy nie będziemy potrzebować również tej mocy, magicznej mocy, albo chyba, że się wrócimy po prostu po nią później. Tutaj coś zamrugało. Zamrugało do mnie oczkiem. Wiecie co, nie wiem, czy to nie jest na górze, bo tutaj coś kliknęło mi. Na, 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 gdzie też jesteś, diamenciku mój, diamenciku mój? Aż tutaj jest, tutaj jest, gdzieś tutaj. O, pingwin, bier pingwina! Chyba tutaj będzie, co? Tak, między trzema czaszkami. O nie, jest na samym dole! Wszystkie były odkryte, nawet nie trzeba było kopać. Jestem po prostu w niebo wzięty, że plansza Knucklesa akurat w tej podwodnej jaskini była taka prosta. Wiecie co? Tutaj będzie się trzeba niestety wrócić. Nie cierpię w ogóle. To jest chyba najgorsza misja z całego Knucklesa ze wszystkich, jakie ma. Bo trzeba się będzie wrócić i pływać tam tak na styk, że mu braknie po prostu oddechu, żeby dostać dodatkową moc nieskończonego pływania pod wodą.
There obviously seems to be a lot of police around when you don't need Tails, any news yet?
I będzie to trzeba odblokować kiedyś, jeżeli będziemy chcieli mieć full ultra, wszystko ekstra na maksa.
For some reason, I'm not getting a signal from the 6 remaining Chaos Emeralds.
A no już na pewno jak chcemy zebrać w ogóle te wszystkie pozostałe misje w tej konkretnej lokacji.
Maybe Eggman took the emeralds into outer space. Outer space?
A do space musimy lecieć w kosmos. Amy, to może nie leć, co? Zajmij się swoimi różowymi sprawami.
Knuckles!
Hey guys, long time no see.
No tak. Knuckles wyszedł z kopalni prosto do kanałów.
I must have got lost in the mines.
Norka przy okazji spotkał i...
Looking for the Master Emerald pieces was tougher than I thought it would be.
No dobrze. Mhm.
Where are we anyway?
Gdzie my jesteśmy? I teraz będzie chyba ta misja...
Move aside, Knuckles! I managed to find the transcripts between Eggman and the President in the government computer.
Jezus, co ona robi? A, no tak, jeszcze zapomniałem, że to jest
I'm following the President's limo right
wątek prezydenta. No jak żeby nie, ratujemy prezydenta, a może będzie jak z tego, z Independence Day, gdzie prezydent będzie latał jeszcze
If we get into the limo, we can trace the car to find Eggman.
Okay, let's meet up there.
śmigłowcem i rozwalał wszystkich alienów. I teraz będzie coś a la Mario Kart, takie no biedne Mario Kart w formie sonikowej tutaj akcji. I wystarczy tylko trzymać X. No to nie jest Gran Turismo, od razu wszystkich uprzedzę. No ale trzeba to przejść i tak jest ta misja jest zdatna w porównaniu do jak nasza koleżanka z Batticami będzie jechać. Można nawet driftować, gdy się troszeczkę ale drift, wow! Trzeba uważać w ogóle, żeby nie wypaść. Ja zawsze po prostu po bandach tutaj jeżdżę w całej tej misji, bo trzeba odszukać kolejnego kochanego prezydenta w ogóle. Nie, on tutaj sobie limuzyną po trasie jeździ. Wow, będziemy super moc! Tak, dodatkowe ringsy. I boost!
I'm getting closer.
No tak, dokładnie. Czas mi się powiększył. Po co hamować, jak można cały czas trzymać X? Na pewno samochody prywatne również będą wyskakiwać na tej drodze. I się czuję jak u mnie. Jak u mnie niestety jest tak podziurawiona droga, że nikt się nawet nie odważy tutaj wjechać ze zdrowym zawieszeniem. I również można tutaj to odczuć, gdy Tails jedzie odwiedzić naszego kochanego prezydenta. Nie naszego, nie naszego właściwie, amerykańskiego, tak, bo on ma większe jakby dowodzenie. I hopsa, jedziemy uratować Trumpa, tak, dokładnie. Może będzie miał ten piękny ptak, który wylądował mu na głowie. Tak, to jest fryzurka. Wow, super moc. Właściwie dodatkowe ringsy, które pozwalają na użycie boosta.
Tails, did you find the president?
Ty, znalazłeś prezydenta? Sonic się wysługuje biedną Tails przez swoje żółte, żółte umiejętności.
Just a few more minutes.
Obsikane umiejętności. Nie ma to jak spychać biednych ludzi. Niech wylądują sobie gdzieś poza orbitą. Wow! Nie wyrobię się! Tails, tyś to jest. La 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 la. Zaspoileruję wam i powiem, że po zakończeniu tej misji odblokujemy chyba jakieś po prostu wyścigi takie samochodowe, ala właśnie Mario Kart i będzie można się ścigać ze swoimi przyjaciółmi, jeżeli takich macie. Gdzie jest ten prezydent, cholercia jasna? Jak będzie cały czas prosta droga? Chyba teraz nawet. A nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Chcę już tego prezydenta spotkać! Autograf, proszę! Ja sobie wezmę autograf akurat od tego orła, który usiadł na jego głowie i stał się jego fryzurą. Hej, gdzie jest? O jest, widzę już tą limuzynę. Hej hop, dzień dobry. Hej, to ja, Ketchuper. Mogę troszeczkę keczupu mogę wam. Darmowy ketchup mogę wam. No i trzeba zbić po prostu zderzak prezydenta, żeby on się zatrzymał i z nami porozmawiał.
Pięknie, pięknie nam się to udało. To była bardzo trudna misja. I C oczywiście dostaliśmy. No nie, no nie, nie, nie wiem, jak tutaj trzeba zrobić A, szczerze powiedziawszy. Trzeba bezbłędnie jechać. No, może tak, ale ja tam lubię się zderzać z bandami, więc... Jej, dostaliśmy mini kartki. Minigame, kart racing. Mogę w końcu.
Mr. President, reports show that since the incident 3 hours ago, the country is in turmoil.
O, gdzie? Gdzie jest ten Donald Trump?
Our financial communities are impacted and our satellite communications are down.
Yo, nie przypomina Trumpa.
An emergency meeting has been called.
I oczywiście ma otwarte okno, szyberdach ma otwarty.
Mr. President, this is a national crisis.
No tak. Prezydent wygląda jak cyborg.
Spare me the details.
Zawsze mnie rozwalały te jego palce.
Exactly just what is it that you want?
<laughs> Wygląda jak jakaś rękawica Freddy'ego Krugera.
Well, let's just get down to business then, shall we, Mr.
Czyli prezydent się kontaktuje z doktorem Eggmanem.
President?
Nie!
Bore you with all the details since I know you are a very busy man.
Że się dowie, dlaczego doktor Eggman jest w ciąży.
Mr. President, my demands are quite simple. Surrender to the Eggman Empire and make no attempts to resist.
Aha, czyli prezydent chce...
Otherwise,
Tfu, Eggman chce po prostu przejąć świat!
Otherwise...
Inaczej wysadzi planetę.
cease to exist. You have 24 hours to give me your answer.
No way!
Aha. Nigdy w życiu! Jeż Sonic to wszystko uratuje. Dogoni prezydenta na piechotę. Aż ten uśmieszek.
Sonic, you...
Eggman Empire. Yeah, right.
What the heck's going on here?
Yeah, right. Eggman Empire. Nie pozwolimy na to.
Don't worry, Mr.
No!
President.
What did you do?
Everything's under control. Just leave it to us.
Tak.
Got it, Tails?
<laughs> Ochrona już by dawno postrzeliła tego niebieskiego jeża.
I got it!
Mam tutaj dyskietkę!
He's transmitting from the space colony Ark.
Z pornosami, okej, odpalamy. <laughs> Prezydent niech się edukuje. Dobrze, zasuwamy.
Wait up, Sonic!
Poczekaj na mnie też.
You wait!
Mr. President, we're receiving an incoming signal from our agent.
Aha, czyli prezydent nie skontaktował, nie połączył faktów nawet, jak dlaczego jeż do niego zaczął rozmawiać. Mamy się udać teraz do Egiptu.
Inside that pyramid?
I saw Eggman go inside the pyramid.
Aha, musimy znaleźć bazę Eggmana.
And more importantly, I saw that Batgirl go inside with him as well.
No dobrze, w piramidach. Mogłem się domyślić. Koło zwłok faraonów mieści się jego lokum.
You saw them too, right?
We should be able to get into outer space from there. I don't know what this space colony is all about, but I'll find and destroy that cannon.
No właśnie, z Egiptu do kosmosu bez problemu. Trzeba go rozwalić!
Imperial. All right.
Okej. Alright.
I'll go and find the entrance.
Mhm, idziemy szukać wejścia. Pierwsza zaczyna Tails. Ulubione plansze z Tails. Hidden Base. Egipska plansza. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Łaj, nie strzelaj do mnie, robocie! O, kule mnie omijają. Jestem... Aj! Kule przelatują przez... No i dupa. Kula przeleciała przez kurwa ścianę. Ja myślałem, że mogę się schować za tą... Nie, nie możesz się schować za tą ścianą. Hops, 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 hops. Nie wchodź mi w drogę, robocie. Biedny Tails musi rozwalać dynamit. Aż ten Eggman się napracował, żeby ten dynamit tutaj pięknie poukładać.
Rozwalenie ścian to moje drugie hobby. Proszę bardzo, tygryska. Tygryska musimy zabrać. Wiesz co, my nie byliśmy u dzieci, naszych dzieci, bezdomnych dzieci, kurde, z Egiptu. Właściwie to nie z Egiptu, tylko z Afryki. Nie byliśmy ich odwiedzić, ja mam dla nich zwierzątka i właściwie po tej misji jeszcze więcej będę miał zwierzątek. O, jest akurat Chao Ward, o którym mówiliśmy. Ale tu jest chyba jeszcze jeden robot. Załatwiłem tego cipierza? Nie. Wow. To był unik. Dobra, zabieram kluczyk do naszych dzieci. No, jasne. Tak, ty będziesz do mnie strzelał. Hops. W końcu pierwszy checkpoint. Akurat tutaj można łatwo spaść do piasku. No, wyskakuj, dziadygo. Wiedziałem. No i wszystko na mnie atakuje! No, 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 no. Jammy. Jammy. I tutaj jest powrót jest z tymi cholernymi małpami, bo małpy akurat były w jedynce na Dreamcasta, Sonic Adventure. I one wypluwały jakby zwierzątka od razu z siebie i to jest jakby nawiązanie do tego, tak to można ująć. A pójdę sobie bokiem, a czemu nie? Ups. I hops. Tam nie wiem, czy jest jakiś special moc, chyba tak, tak mi się wydaje. Na dole, w którymś tym miejscu. Dobrze. Tutaj są akurat trudniejsi troszeczkę wrogowie, bo... O jest, nie, drugi Chao Ward! Dobrze, pominiemy go. I tak mam za dużo zwierzątek. O nie, ta kwestia. Hops. Yeah! Okay, Tails! Rozwalimy dzbanek przy okazji. Czemuż by nie? Znowu cholerne małpy! I wyplułem wszystko, co miałem ze sobą. Hops. I tutaj jest jakiś... Strzelaj do tych cholernych małp! Wiedziałem, że małpy są tak irytujące, ale bez przesady. A, to jest ten labirynt związany z tymi... Z rozwalaniem tych całych bloków. Zniszczenia godne Crysisa 1. Tak, to jest to. Szczególnie te dzbanki! Rozpierdol dzbanek! No dokładnie, dawno się tak nie poczułem szczęśliwie przy rozwalaniu takich rzeczy. O, jest! Checkpoint kolejny. No, i to ja rozumiem. Szybko nam prędko idzie. 3 minuty. O nie! Pamiętam, że zawsze miałem problem z tym przeskokiem tutaj. Wypluł zwierzątko, którego nie bierzemy. Nasze dzieci i tak mają sporo do jedzenia. Wow! To jest akurat magiczne. Nie mamy tej mocy, ale będzie można kiedyś tam przejść. Gdy się pozbiera Super Secret Melodic. Melodic coś tam. O nie, małpy! Spadówka małpieszony. Okej.
Potrójne drzwi. Nikt się tego nie spodziewał. Co ja mam tutaj iść? Aha. Hops. A! Ledwo mi to wyszło, dokładnie ledwo. Spadaj, małpiszenie. Ohydne małpiszenie. Oh no! Cholercia. Tutaj trzeba iść? Tak, tutaj. Hops. O nie! O! Jezus Maria, bym się spierdziundziolił z tego. No właśnie to robię. Najpierw skasuj bomby. To jest ujęcie na te kamery, które mnie po prostu doprowadzą do szału. Dobra, wszystko zniszczone. Yeah! I teraz wlatujemy jeszcze wyżej, żeby zamordować jeszcze dwie małpy. Morderstwo na małpach. A mogły pracować w zoo. Tu jeszcze chyba ktoś wyskoczy, co? Nie, nie wyskoczy. Ja jestem już przewrażliwiony, że to za każdym razem ktoś spada z góry i chce mi dotłuc. Udało się zwyciężyć za pierwszym razem. Jaka będziesz ocena? Werdykt? A! Dziękuję! Wow, I did it, Sonic! Sonic, pochwal mnie! Jestem we friendzone, nigdy z niego nie wyjdę. Uuu. Szkoda właściwie, że nie ma jakiejś żadnej... A chociaż jednej planszy dla Amy nie dali, no. Przecież ona tam towarzyszy, uwolniła Sonika, a nic nie dostała. Żadnej, ani żadnej zasługi nie otrzymała. Jesteśmy w naszym kochanym Chao Worldzie, gdzie nasze dzieci w Afryki potrzebują naszej pomocy. Proszę, gdzie jest to jedyne dziecko, które tutaj poprawiamy? No tak, poprawiamy naturę i ono dostanie wszystkie tutaj zwierzątka do zjedzenia. Żrej, zwierzęta, żrej, smaczne mięso jest. Uczymy go antywegańskiego podejścia, żeby disował wegan. Proszę bardzo, weź sobie jeszcze tutaj tygryska. On ma ten, to jest ten drugi tygrysek, który daje na power. Z tego, co mi się kojarzy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? No tutaj właśnie. Nie uciekaj, bo jeszcze sporo żarcia jest. Musisz wpieprzyć wszystkie tygrysy. Kto wpadł na pomysł, żeby wpierdalać tygrysy? No nieważne, no nieważne. Proszę bardzo, tutaj kolejny tygrys wygląda jak tygrys miniaturka. Wygląda jak pluszowy, ale tak naprawdę ma w środku mięso, więc wcinaj! Żryj mięso! Wcale nie jestem wyrodnym rodzicem, a tamten się dalej niż jeszcze nie wykluł. A tamten już wbił tyle, nasz kochane dziecko już wbiło tyle leveli, a tamten się jeszcze nawet nie wykluł z poczwarki swojej. Chodź, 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 ty zielony, dziady go z muszelką. Z muszelką dźwiga. To nie jest seksistowskie ani antykobiece. On po prostu dźwiga muszelkę. To jest ta muszelka, która była w filmie ze Snipesem i z naszym kochanym Stallonem, gdzie oni się podcierali, a właściwie to wydłubywali sobie odchody muszelką. Cokolwiek tam był kibel taki z muszelkami. To właśnie on trzymał tą muszelkę, bo był skorzystać z WC. Okej, jedz proszę ciebie, jedz, owoce też trzeba uzupełniać witaminy. Właściwie to mu podnosi staminę, jak on wcina te owoce. Ma już w ogóle na full tutaj u nas wsparcie, bo jakby hero side, czyli jasna strona, jakby expi te chao się na niebiesko. I ona już chyba na full w ogóle, bo tyle się nażarł tych zwierzątek, że... Dziękuję wam bardzo za oglądanie tej części Sonic Adventure. Zapraszam.